Witam. W dniu dzisiejszym pokażę, jak za pomocą programu Inkscape narysować symbol Mitsubishi. W tym celu wybierzemy sobie kolor czerwony. Jest to kolor dosyć charakterystyczny. Wybierzemy sobie również rysowanie trójkątów. Muszą być tutaj zaznaczone trzy należniki i proporcje ramion, tak jak w tej chwili jest wszystko ustawione. Rysujemy trójkąt, ustawiamy go poziomo. Możemy ewentualnie sprawdzić teraz, czy nasz trójkąt posiada kontur. Widać, że kontur jest w tej chwili wyłączony. Nie będziemy potrzebowali konturu. Co my sobie wykorzystamy? Wykorzystamy sobie jedną właściwość polegającą na tym, że będziemy po prostu duplikować obiekty. Naszym obiektem oczywiście jest trójkąt. Wystarczy go zduplikować. Naciśniemy sobie Ctrl D dwa razy i w ten sposób będziemy posiadać dwa dodatkowe trójkąty. Symbol Mitsubishi zbudowany jest z rombów, w związku z czym będziemy potrzebowali taki obiekt dwa razy kliknąć i następnie, trzymając oczywiście Ctrl, będziemy musieli go sobie obrócić dokładnie. Jeżeli kontrola nie będziemy trzymać, trudno nam będzie uchwycić odpowiednie położenie. W związku z czym wybierzemy sobie Ctrl i w tym momencie taki obiekt przeskakuje. Następnie próbujemy go dosunąć. Inkscape ma tą właściwość, że chwyta nam elementy. Podobnie sobie zrobimy z kolejnymi elementami. W tym celu potrzebujemy znowuż zrobić kopię takiego obiektu, czyli robimy kopię i obracamy znów. O, w ten sposób. Znowuż zrobimy kopię i znów obracamy. Dosuwamy sobie oczywiście nasz obiekt do odpowiednich elementów, do odpowiednich narożników i znów zrobimy sobie kopię, już po raz ostatni. I w ten sposób mamy gotowy symbol Mitsubishi. Dziękuję.